Podobnie jak w Teksasie wszystko jest większe, tak w Australii wszystko jest groźniejsze. A już w szczególności tamtejsza fauna, jako że obszar ten jest domem dla bardzo sporej ilości potencjalnie śmiercionośnych zwierząt. W samej Australii jest więcej jadowitych gatunków niż w jakimkolwiek innym państwie, nie licząc dwóch, ale jeśli chodzi o gatunki jadowite dla ludzi, jest na samym szczycie. Co więcej, żyje tu 20 z 25 najgroźniejszych węży na świecie, w tym całe top 11. A w bonusie mamy jeszcze jedynego ptaka, który od czasu do czasu zabija ludzi – kazuara. Oprócz tego jeszcze kilka klasyczków, takich jak krokodyl różańcowy, żarłacz biały, pająki czy silne meduzy. A jeżeli wciąż nie jesteście przekonani, że wycieczka na łono natury do Australii to lekko słaby pomysł, to warto jeszcze wiedzieć o olbrzymim robactwie, o tym, że jest to jedno z niewielu miejsc, gdzie ogromne szyszki mogą cię zabić i że to tutaj miały miejsce trzy największe pożary w XXI wieku. Moglibyśmy tak wymieniać i wymieniać, ale łapiecie, o co mi chodzi. Niemniej Australia dziś jest dość spokojna w porównaniu z tym, co tam się działo w przeszłości. Nie chodzi mi oczywiście o to, że biegały tam kiedyś dinozaury. Nie, nie, ale o ogromne warany czy krokodyle lądowe. Co ciekawe, wcale nie musielibyśmy się cofać w czasie specjalnie daleko, żeby doświadczyć piekielnej Australii, bo szczyt chaosu miał miejsce ledwie 50 tysięcy lat temu. Mniej więcej wtedy, kiedy przybyli tam ludzie. Niezłe wyczucie czasu, co? W tamtych czasach drapieżne gady, nie ssaki, sprawowały niepodzielną władzę nad Australią. I nie minęło dużo czasu, nim pierwsi przybysze zdali sobie sprawę, że przybycie tam było błędem, widząc, jak piekielne kreatury są ich sąsiadami. Jednym z nich był na przykład lądowy krokodyl. I to nie tak, że coś podobnego do krokodyla, tylko taki serio krokodyl lądowy, który nauczył się zupełnie żyć na lądzie. Kreaturą tą była Quinkana, jeden z najgroźniejszych drapieżników Australii w okresie Plejstocenu. W wielu aspektach bardzo podobna była do dzisiejszych krokodyli i przez długi czas uznawana była za krokodyla, ale ostatecznie przez swój mocno wyjątkowy kształt czaszki została przeniesiona do wymarłego kladu Mekosuchinae. Wraz z dziwaczną czaszką paleontolodzy zauważyli też dość dziwne nogi, które były całkiem długie jak na krokodyla, co pozwalało nie targać brzucha po ziemi i potencjalnie zrywać się do sprintu. Z tego powodu uznawana jest za drapieżnika lądowego, a dodatkowo teorię tą wspiera fakt, że zwierzę to miało palce podobne do kopytek i płaski ogon, niespecjalnie nadający się do pływania. Na nieszczęście dla wszystkich lądowych mieszkańców, Quinkana nie była mała. Większość dorosłych osobników mierzyła około 3 metry długości i ważyła ponad 200 kg, co oznacza, że pod względem wagowym była bardzo podobna do średnich rozmiarów aligatora.
Ale spokojnie, większe osobniki też się zdarzały. Pewien odkopany przez nas okaz mierzył około 6 metrów. Przy takich rozmiarach żaden ssak nie miał najmniejszych szans, a co jakiś czas jakiś nieszczęsny człowiek też trafiał do paszczy tego potwora. Bycie zaatakowanym przez tego krokodyla było prawdziwym koszmarem, jako że jego zęby były zaprojektowane do cięcia futrzaków w filet mignon. Każdy ząb bowiem przypominał ostrze, był mocno skompresowany i ząbkowany. O takich zębach mówi się zęby zipodontowe, jako że często widywano takie u teropodów. Z takim groźnym uzębieniem Quinkana mogła radzić sobie ze zwierzętami większymi od siebie, a z każdym ugryzieniem odrywała spory kawałek mięsa. Prawdopodobnie, gdybyście chcieli jednak przechytrzyć tego krokodylka uciekając przed nim z lądu do wody, to raczej nic by wam to nie dało, bo mamy liczne dowody na to, że pomimo życia głównie na lądzie, zwierz ten i tak był świetnym pływakiem. Co zaskakujące, chociaż teraz już chyba za dużo was nie zaskoczy, nawet ten lądowy krokodyl, który potrafił pływać i miał zęby jak najgroźniejsze stworzenia w historii naszej planety, to i tak nie mógł czuć się bezpiecznie pośród innych australijskich stworzeń. Na przykład największej jaszczurki lądowej, Megalanii, o której wielu z was w komentarzach bardzo chciało usłyszeć. W ostatnim czasie sporo się o niej mówi, ale niewiele osób wie, że właściwie to już nie jest Megalania, tylko Varanus priscus, co znaczy, że był to naprawdę spory gatunek warana. Pomimo jednak tej zmiany w systematyce, o zwierzęciu tym wciąż głównie mówi się Megalania, więc przy tym na chwilę zostańmy, tak dla wygody. Nazwa ta być może jest preferowana, bo oznacza ogromnego włóczęgę, co jest ukłonem w stronę jej rozmiaru, a jaszczur ten był całkiem spory. Paleontolodzy jakoś nie potrafią się dogadać w sprawie tego, jaki ten rozmiar dokładnie był, ale szacuje się na przynajmniej 3,5 metra i 158 kg wagi, więc mowa o waranie rozmiarów lwa morskiego i wadze renifera. Ale maksymalne rozmiary tak szczerze zwalają z nóg, bowiem niektóre badania sugerują nawet 7,9 metra w oparciu o szczątkowe wykopaliska, które następnie przeskalowano według rozmiarów dzisiejszych waranów. Taka długość byłaby na równi z najdłuższą znalezioną anakondą, ale za to waga byłaby od tego węża 8,5 raza większa, ze względu na solidną budowę tego zwierzęcia. Maksimum, jakie zakładamy, to niemal 2 tony. Niemniej spore megalanie nie były zapewne cięższe niż 575 kg. W każdym razie nie była to tylko gigantka, ale też podobnie jak dzisiejsze warany, megalania wyposażona była w ostre jak brzytwa zęby, dość długie i zakrzywione, co zapewniało pewny uchwyt swojej ofiary. Megalania zapewne używała swoich niesamowicie silnych nóg i ostrych pazurów do rozprawiania się z wszelkiego rodzaju wrogami czy ofiarami. Naturalnie, w iście australijskim stylu, megalania mogła być jadowita, ze względu na swoje dziedzictwo. Wszystkie warany są bowiem dziś uznawane za jadowite.
Ich jad, podobnie jak u węży, działa jako antykoagulant, utrudniający krzepnięcie krwi, a co za tym idzie, szok i infekcje wywołane raną otwartą przez długi czas. A ponieważ waran z Komodo jest najbliższym krewniakiem megalanii, jaki dziś żyje, niektórzy paleontolodzy uważają, że oba zwierzęta polowały w podobny sposób, kąsając ofiarę i dając dyla, po czym czekały na to, aż ofiara sama padnie z jadu. Więc jeżeli myślisz, że udało ci się wykurzyć megalanię i ujść z życiem, to najprawdopodobniej jesteś w śmiertelnym błędzie. Wszystkie te cechy sprawiają, że megalania była najgorszym koszmarem, jaki mogliście napotkać. No chyba że macie ofidiofobię, czyli boicie się węży. W takim wypadku wasz najgorszy koszmar tamtych czasów nosiłby nazwę Wonambi. Nazwa ta może nie brzmi jakoś szczególnie przerażająco, ale warto pamiętać, że mówimy tu o ogromnym wężu, który był sąsiadem Megalanii i Quinkany. Ten wąż jest niepodobny do niczego, co dziś można zobaczyć, bo należy do wymarłej już rodziny Madtsoiidae, a węże z tej rodziny charakteryzowały się dość sztywnymi, prymitywnymi szczękami i oczywiście ogromnym rozmiarem. A Wonambi był jednym z największych członków tej rodziny. Może nie były aż tak duże jak te dzisiejsze, ale bardzo się do nich zbliżały. Spore osobniki mierzyły bowiem ponad 6 metrów, tyle co pyton birmański. Na szczęście Wonambi w przeciwieństwie do swoich australijskich kolegów nie był jadowity, ale i tak ze względu na swój ogromny rozmiar był raczej skutecznym zabójcą, który zapewne polował w podobny sposób do dzisiejszych dusicieli, które urządzają zasadzki w pobliżu zbiorników wodnych i atakują nic nie przypuszczające ofiary, oplatając się wokół nich i zaciskając się na nich tak mocno, że krew nie jest w stanie dopłynąć do mózgu ani serca nieszczęśnika. Później jednak pojawia się nam pierwsza spora różnica, bowiem, jak już mówiłem, Wonambi miał raczej sztywną i dość małą szczękę i nie był w stanie połknąć ofiary w całości. To może brzmieć jak dobra wiadomość dla ofiary, ale tak naprawdę to sprawia, że wąż ten jest jeszcze koszmarniejszy. Gad ten kompensował sobie brak dużej szczęki ostrymi jak brzytwa zębami, które wbijał w swoją ofiarę i odrywał z niej ogromne kawałki mięsa, patrosząc ją. Ten nieprzyjemny sposób odejścia z tego świata był zapewne dość pospolity wśród wczesnych Australijczyków, na których polowały Megalania czy Quinkana, jako że badanie przeprowadzone na ludności rdzennej wykazało, że dusiciele są bardzo częstą przyczyną śmierci. W tym momencie sensownym by było zadać sobie pytanie, jakim cudem jakikolwiek ssak był w stanie przeżyć wśród tych okropnych gadów. I odpowiedź jest taka, że one też były po prostu całkiem dziwaczne. A najlepszym tego przykładem jest Thylacoleo.
Ten ssak głównie znany jest ze swojego wielkiego rozmiaru. Dorosłe osobniki były największymi drapieżnymi ssakami, jakie kiedykolwiek chodziły po ziemi australijskiej. Średnie osobniki były rozmiarów dzika, zaś największe mogły przyrównywać się do dzisiejszych lwic czy tygrysic, do których zresztą był bardzo podobny. Ale to wcale nie był kot, a nawet daleko mu do nich. Thylacoleo był torbaczem, blisko spokrewnionym z koalą. I podobnie jak koala, Thylacoleo miał także mały mózg, ale w jego przypadku akurat była to zaleta, jako że w czaszce było więcej miejsca na bardzo ciasno ułożone mięśnie i szerokie twarde kości, które umożliwiały najmocniejsze ugryzienie pośród znanych nam ssaków. Ocenia się, że średnich rozmiarów Thylacoleo był w stanie ugryźć 2,5 razy mocniej niż lew i paleontolodzy podejrzewają, że był w stanie atakować zwierzęta nawet 15 razy cięższe od siebie. I robił to w bardzo ciekawy sposób, dzięki swoim wyjątkowym zębom, a dokładniej sporym siekaczom, które były podobne do tych, jakie widzimy u dzisiejszych psowatych. Co więcej, jego przedtrzonowce przypominały kształtem płaskie ostrza. W połączeniu z silnym ugryzieniem te dziwaczne zęby były w stanie zdziałać cuda, zabijając zwierzęta poprzez przekłucie tchawicy, rdzenia kręgowego czy tętnic swoich biednych ofiar. Ten sposób zabijania był wyjątkowo efektywny. I naukowcy uważają, że rozprawienie się z dużą ofiarą mogło zajmować Thylacoleo mniej niż minutę, podczas gdy taki lew afrykański potrzebowałby na to aż 15 minut z użyciem swojej metody duszenia. A jeżeli z jakiegoś powodu jego sztuczka ze znikaniem ofiary poprzez ugryzienie nie zadziałała, Thylacoleo miał jeszcze asa w rękawie. Swoje ostre szpony. Na każdej łapie znajdował się pojedynczy wyciągany pazur, przyłączony do połowicznie przeciwstawnych kciuków. To oznacza, że mógł poruszać tymi pazurami dość łatwo i rozdawać ciosy na prawo i lewo. Były one też zakrzywione, co sugeruje, że Thylacoleo był w stanie się wspinać na drzewa. I może podobnie do dzisiejszych leopardów wciągał swoją zdobycz wysoko, aby pożywić się w spokoju. Łatwiej też było nawigować po jaskiniach czy trudnym terenie, co dawało temu przerośniętemu torbaczowi kolejną przewagę nad konkurencją. Bez wątpienia Australia naszpikowana była przerażającymi drapieżnikami, przez co pierwszym ludziom z pewnością się tam nie nudziło. Nawet pośród roślinożerców jednak ciężko by im było znaleźć spokój, bo w odpowiedzi na piekielne maszyny do zabijania, jakie nasłała na nie matka natura, roślinożercy także stali się mocno zadziorni. Dobrym tego przykładem jest Diprotodon, wymarły torbacz najbliżej spokrewniony z dzisiejszym wombatem. Ta dwójka bardzo była do siebie podobna, ale w przeciwieństwie do wombata, Diprotodon był olbrzymi, ważąc do 3,85 tony, a więc wagą dorównując słoniowi azjatyckiemu.
Ten rozmiar zapewniał mu potrzebną wytrzymałość i sprawiał, że drapieżnik musiał się kilka razy zastanowić przed atakiem. A co więcej, zwierzak ten miał też potężne ugryzienie. Diprotodon był co prawda ścisłym wegetarianinem, ale i tak miał dość solidne ugryzienie, liczące sobie 11 tysięcy newtonów ucisku w tylnych trzonowcach, czyli więcej niż wystarczająco, by złamać najsilniejszą kość człowieka, kość udową. Co więcej, poza wombatami rozmiaru słonia, warto wspomnieć o ogromnych ptakach, takich jak Genyornis. Ten ptak podobny był do ptaków terroru, ale należał do innej rodziny, znanej jako Dromornithidae. Wszyscy członkowie tej rodziny wraz z Genyornisem byli roślinożercami, pomimo swojego przerażającego wyglądu. Ale podobnie jak inne australijskie stworzenia, także musiały być spore, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Genyornis przerastał człowieka, mierząc średnio 2 metry wysokości. Co więcej, ptak ten miał ogromne i silnie zbudowane kości, zapewniające dodatkową ochronę i wytrzymałość. A co za tym idzie, ważył ćwierć tony. Jeśli to jednak nie zniechęciło przeciwników, Genyornis mógł zawsze użyć swojego potężnego dzioba lub ostrych pazurów, aby ich odstraszyć. Myślę, że teraz jest już jasnym, że prehistoryczna Australia nie jest najlepszym miejscem na wakacje. I żeby tylko to podkreślić jeszcze raz, to powiem, że niemal wszystkie zabójcze zwierzęta, które mieszkają tam dziś, żyły też wtedy. Więc wiecie, to już duża mieszanka śmiercionośnych zagrożeń. A, i oczywiście nie wspomnieliśmy o wszystkich wymarłych zwierzętach, jak na przykład ogromne żółwie czy inne krokodyle, takie jak Paludirex. Natura była też bardzo brutalna, miały bowiem miejsce liczne susze. Mimo to jednak ludziom udało się tam przetrwać. Nie tylko zresztą przetrwać, ale także zdominować tamte ziemię, ponieważ mamy liczne dowody na to, że my także często polowaliśmy na tamtejszą megafaunę. Co sugeruje, że być może najstraszniejszym stworzeniem w Australii tak naprawdę od zawsze byliśmy my sami. Dzięki za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli się spodobało, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, chociażby tego o ptakach terroru, o których wspomnieliśmy na koniec. Brzmi ciekawie? To do usłyszenia i jeszcze raz dzięki.